Cześć! Z tej strony Paweł z kanału WpWoo. Dzisiaj Wam pokażę, jak ustalić style motywu. Także, moi drodzy, zaczynamy! Na samym początku wchodzimy w stronę, klikamy sobie, o tak jak ostatnio możemy, stronę główną i edytuj w Elementorze. Jeśli już jesteśmy zalogowani do Elementora, klikamy sobie tutaj w lewym górnym rogu na te trzy kreseczki. Wchodzimy w ustawienia witryny. I jesteśmy, moi drodzy, w tym samym miejscu, gdzie ustaliliśmy globalne kolory oraz globalne czcionki. Tym razem zajmiemy się stylami motywu, który znajduje się tutaj. Moi drodzy, na samym początku będziemy musieli przejść do strony ustawień, żeby wyłączyć globalne właśnie kolory i globalne czcionki. Tutaj w tym momencie należy się takie krótkie wyjaśnienie, czyli w momencie, kiedy będziemy używali sobie tych styli motywów, te globalne kolory i czcionki nie będą działały. Dlaczego? Ponieważ tutaj będziemy sobie jeszcze bardziej rozdrabniać się, jeżeli chodzi o czcionki, kolory na poszczególne na przykład typy nagłówków H1, H2, H3. Kolory tak samo będziemy dawali na przykład inny dla przycisku, inny dla obramowania obrazka, inny dla pola formularza, jeżeli ktoś będzie korzystał z wersji Pro. Dlatego na samym początku musimy sobie wejść na przykład w typografię styli motywu i tutaj kliknąć sobie, gdzie mamy bezpośredni już odnośnik na stronę ustawień. Odnośnik przekierował nas do ustawień Elementora i tutaj musimy zaznaczyć te dwa checkboxy, czyli wyłączamy domyślne kolory oraz wyłączamy domyślne fonty, czyli globalne kolory i globalne fonty, które pokazałem na poprzednim filmiku, i klikamy zapisz zmiany. Następnie ponownie sobie wchodzimy w strony i sobie bierzemy, klikamy edytuj w Elementorze. Kiedy już jesteśmy w Elementorze, ponownie sobie, moi drodzy, wchodzimy w ustawienia witryny i teraz w stylach motywu już nie mamy tego komunikatu, możemy sobie swobodnie działać. Pierwszą opcją jest typografia, jeżeli chodzi o style motywu. I zobaczcie, możemy sobie tutaj ustawić o wiele więcej rzeczy niż w globalnych wcześniej kolorach i czcionkach. Możemy sobie ustalić tak, treść, czyli tekst, możemy ustalić sobie kolor tekstu, możemy sobie zmienić czcionkę. Oczywiście tutaj możemy korzystać z tych kolorów, które już mamy przypisane, żeby szybciej nam było je wybierać. Możemy sobie również zaznaczyć inne. Ojejku, przepraszam, bo mi się zwinęło. Możemy sobie tutaj wybrać jakąś czcionkę, na przykład Verdana, czerwony, tekst, odstępy między akapitami możemy sobie zwiększyć. Możemy sobie ustalić, jaki ma być kolor czcionka odnośnika. Możemy sobie każdy z nagłówków H1 do H6 ustalić. Także, moi drodzy, coś sobie tu poustawiamy, pozmieniamy na szybko, żebyście zobaczyli, na czym polega ta różnica.
Już zmieniamy sobie kolory. Pokażę Wam to na przykładzie może kolorów, żeby było łatwiej gdzieś nam to podróżniać. Tutaj zmienimy, żeby był troszeczkę inny kolor. Tutaj też. I ostatni damy czarny. Klikamy aktualizuj. I teraz tak, zobaczcie. Bierzemy sobie tutaj, wstawiamy nagłówek. Jest to nagłówek H2. Zmienimy na H1. Mamy inny styl. H3 inny. H4 inny. H5 inny. H6 inny. Jest to wszystko zrobione zgodnie ze stylami, które ustaliłem tutaj sobie. Także możecie tutaj sobie wtedy ustalić więcej po prostu szczegółów. To samo jeśli chodzi o przyciski i obrazki. Jeżeli na stronie mamy dużo przycisków i chcemy, żeby każdy miał, moi drodzy, ten sam styl, możemy sobie tutaj zrobić przycisk, czyli ustalić jego typografię, jaki cień ma być tekstu, normalnie czy po najechaniu, jaki ma być właśnie kolor tekstu, kolor tła, jego kolor cień elementu, obramowanie zaokrąglenia, wszystkie te opcje i to się nam zapisze i w każdy przycisk, który będziemy sobie wstawiać po prostu tutaj, będzie miał ten sam styl. Bo jeżeli mamy tutaj sobie przycisk i teraz zobaczcie, zmienimy sobie kolor tekstu na niebieski, on zmieni nam się. Jeżeli, oj, przepraszam, teraz zobaczcie, o przepraszam, bo nie zapisałem, wstawimy sobie dwa przyciski dla porównania, żebyście widzieli. Mamy dwa przyciski. Klikamy sobie teraz przyciski, zmieniamy kolor na zielony. Oba przyciski zmieniły kolor tekstu. Także oczywiście po każdej takiej rzeczy, którą zmienimy, <laughs> przepraszam, musimy kliknąć aktualizuj. To samo jeśli chodzi o obrazki. Możemy tutaj ustalić sobie obramowanie, nieprzezroczystość, cień elementów, filtry CSS. Pola formularza, jeżeli korzystamy z wersji Pro, bo w wersji darmowej Elementora formularzy nie ma. Że moi drodzy, to już od Was zależy, czy chcecie tutaj korzystać ze styli motywu, czy jedynie z globalnych kolorów i czcionek. Ja ogólnie korzystam tylko z globalnych kolorów i czcionek, resztę samodzielnie sobie modeluję. Aczkolwiek w zależności też od projektu zdarza mi się korzystać ze styli motywu. Także tak naprawdę zależy to już wszystko od Was. Że moi drodzy, mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Także jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj i zapraszam Was już do kolejnych filmów. Także dzięki, do zobaczenia, cześć!